Witam, witam, tutaj Karpiu Terra i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. I słuchajcie, ten odcinek będzie prawdopodobnie krótki, jeszcze tego nie wiem, ale pewnie tak będzie. No bo co, tak naprawdę nie miałem pomysłu na dzisiaj, a też w sumie nie chcę, żeby na moim kanale przez tydzień nic się nie działo. Także przyszła mi dosłownie dzisiaj paczka od AntKeeper ponownie. Zamówiłem sobie kilka rzeczy i Wam zaprezentuję, jakie to są rzeczy, no i coś Wam pogadam. Tak słowem wstępu jeszcze się pytając Was, yy, dodałem komentarz pod swoim ostatnim filmem, czy chcielibyście coś w stylu filmu z ogarniania mojej hodowli. Napisały tam chyba dwie osoby, że chcą, ale teraz również chciałbym się Was spytać, bo niektórzy może tego pytania nie widzieli, więc pod tym filmem będzie mój komentarz i pod tym komentarzem może, możecie pisać, czy chcecie i czy nie chcecie. No i co, po prostu zobaczymy. Albo zrobię taki film, albo takiego filmu nie zrobię i przechodzimy w tym momencie do naszego rozpakowywania. Ja zamówiłem sobie kilka rzeczy i to już są moje ostatnie zakupy przed zimowaniem mrówek. Następne dopiero po zimowaniu będę jakieś pewnie zamawiał. Więc lecimy z prezentacją tego, co sobie kupiłem. Słuchajcie, spodobały mi się mega ostatnio portale probówek, które wykorzystuję jako areny. I skończyły mi się, bo jeśli widzieliście, bądź może nie widzieliście, dałem ostatnio jeden portal probówek Flavusom, wymieniłem im, im arenę i zakupiłem sobie dwie takie właśnie, dwa takie portale probówek. Są to mega fajne rzeczy, sztuka kosztuje chyba dwadzieścia pięć złotych, a naprawdę no mega to może usprawnić naszą pracę, ponieważ jest to po prostu wygodny sposób i słuchajcie, jestem troszeczkę pod wrażeniem, bo ostatnie portale probówek, jakie zamawiałem, to Wam w sumie pokażę teraz. Tu Wam pokażę teraz, jakie miały probówki tamte portale. Te mogę dać na bok. O, przyturlała się jedna. Były oto takie probówki z mlecznego plastiku, gdzie były dosyć mało przejrzyste i ja je tutaj trzymam do takich rzeczy typu jakby poidełko trzeba było zrobić, bo do poidełka nie jest potrzebna taka przejrzystość. I teraz słuchajcie, widzę, że są tutaj inne probówki, ponieważ są one całkowicie przeźroczyste. No, patrzcie. Ej, ale fajnie, plastikowe? Plastikowe, ale słuchajcie, wreszcie są to probówki zdatne do użycia, a nie takie jakieś brzydkie, przez które nic totalnie nie widać. I patrzcie, mamy teraz normalnie piękny portal probówek, z probówek, które przy, przez które widać. I ogólnie fajnie, że to zmienili. Z tego jestem troszeczkę pod wrażeniem, ale bardzo fajnie, więc to sobie już odłożymy na bok. Yy, następnie co kupiłem? No słuchajcie, no. Yy, co tu mogę więcej mówić? Piasku kwarcowego, jak to mówią, nigdy za wiele, więc no, zaczął mi się kończyć. Zostały mi dwa woreczki z chyba sześciu, które sobie zamawiałem ostatnio. Więc mamy sobie tutaj właśnie trzy woreczki piasku kwarcowego, każdy po dwieście gram, czyli w sumie sześćset gram piasku. I tu chyba się nie będę za dużo rozgadywał. Po prostu piasek kwarcowy, kto nie widział piasku kwarcowego, to trudno. <laughs> I kolejne kilka rzeczy. Może pierwsze wezmę rzecz, której jeszcze nie miałem, ponieważ stwierdziłem, że spróbuję sobie zamówić coś nowego. Właśnie sobie patrzę na opakowanie, w jakim jest ta rzecz. I no co mam więcej mówić. Chińskie znaczki to wróży coś dobrego, dlatego sobie teraz to rozpakujemy. Czy to jest jakieś fajne odpakowanie, czy nie? Nie, trzeba to po prostu rozerwać bądź uciąć. Ja to chyba utnę. Dobrze, więc to rozpakowałem, słuchajcie. I wyciągamy sobie to teraz. Aha, i to jest... Tak to wygląda. Ja myślałem, że to jest zrobione na drukarce trzy D. I to jest na stronie internetowej zapisane jako taki haczyk po prostu do czyszczenia. I tu są, tu jest zabezpieczone. Te zabezpieczenia ściągnę. Słuchajcie, mega trudno... O. <laughs> Miałem mówić, że się to mega trudno ściąga, a to poszło za jednym zamachem, ale to się mega ciężko... O, udało się. I to jest... O Jezu, to jest ostre. I to może się przydawać na przykład, jak y, chcemy sobie wyczyścić probówki, których już, y, no, które po prostu mamy do wyczyszczenia i zalega tam wata, której czasami się nie da wyciągnąć. To właśnie to jest do tego, że możemy sobie to tam chwycić i wyciągnąć łatwo. Jeszcze tego nie używałem, więc nie powiem Wam, jak to działa, czy to polecam, czy tego nie polecam, ale przekonam się, czy to było potrzebne. Kosztowało siedem złotych, więc stwierdziłem, że za siedem złotych zobaczę, czy mi się to przyda i właściwie tyle. Mamy sobie tutaj taki haczyk. Odłożę go również na bok razem z tymi gumeczkami na to ochronnymi. I teraz przejdziemy do rzeczy dosyć ważnych, ponieważ chodzi o pęsety. Może wiecie, może nie wiecie, ale kiedy na Chorwacji byłem, oczywiście wziąłem pęsetę, gdyby się tam mogła przydać do, nie wiem, do chwycenia czegoś i zgubiłem tą pęsetę w lesie, także tyle by było z mojej pęsety i stwierdziłem, że już sobie kupię na zapas, więc kupiłem pęsetę jedną. To jest najzwyklejsza dwudziestka, to zabezpieczenie możemy już wywalić. Mamy tutaj piękną pęsetę dwudziestkę.
Dawno takiej dużej pęsety nie trzymałem, bo zgubiłem tamtą chyba z dwa trzy miesiące temu. Więc mamy pierwszą pęsetę, dwudziestkę i teraz wziąłem sobie, żeby nie brać dwóch takich samych, wziąłem sobie dwudziestkę, ale słuchajcie, zagiętą. I zagiętej pęsety to jeszcze w życiu nie trzymałem. I jest przydatna, w sensie gdybyśmy chcieli z jakiegoś miejsca niedostępnego coś wyjąć, to mamy po prostu taką pęsetę, gdzie raczej nią dosięgniemy. I słuchajcie, film jest bardzo krótki, więc może pomówimy sobie troszeczkę o Specialu. Więc słuchajcie, jeśli chodzi o special, to dokładnie dzisiaj, czyli dzisiaj jest u mnie czwartek, wy to oglądacie w sobotę, czyli kręciłem ten film dwa dni temu, żebyście wiedzieli mniej więcej w jakim miejscu jestem. I powiem wam tak. Pierwszy, pierwsza część Speciala jest już zmontowana, jest wrzucona na kanał. Drugą część Speciala domontowałem dzisiaj. Muszę jeszcze dograć pewną część i również dzisiaj będzie wrzucana na kanał. E, trzecia część Speciala jest już nagrana, będę się brał za niedługo za jej montaż. I co? E, zostały mi jeszcze jedna, dwie części. To zobaczę, jak się wyrobię z tym czasowo, więc tu macie teraz takie pojęcie. I jest kwestia jeszcze, co się stało na mojej hodowli, słuchajcie. Karaczany tureckie złożyły mi oteki, czyli jaja. I jest jedna oteka i słuchajcie, przyłapałem, można by powiedzieć, samicę karaczana na składaniu jaj, ponieważ jakoś się zestresowała, czy coś się stało w pojemniku, gdzie one są, i wybiegła z jajem przyklejonym jeszcze do odwłoka. I na następny dzień zauważyłem, że z miseczki, do której im daję jedzenie, wykopała wszystko i tam była położona oteka, więc oteka jest już w inkubatorze położona i będziemy po prostu czekać na wylęg. I z takich filmów, które planuję za dwa trzy tygodnie, to będzie to film, myślę, że piętnasto-dwudziestominutowy co najmniej, na temat hodowli mącznika młynarka, ale to będzie już totalne omówienie całego gatunku, jakim jest Tenebrio molitor z łaciny, czyli mącznik młynarek właśnie, jego hodowli, rozmnażania. I co? Koniec mojego gadania i bezsensownego przedłużania właściwie filmu. To co? Jeśli podobał Wam się, zachęcam do kliknięcia łapki w górę. Jeśli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście zostać ze mną na dłużej, również gorąco zachęcam do kliknięcia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, aby przychodziły Wam wszystkie powiadomienia o moich nowych materiałach. Jeśli mielibyście jakieś pomysły na nowe filmy bądź pytania do mnie, również gorąco zachęcam do pisania w komentarzach.
Oraz przypominam, że odcinki w każdą sobotę punktualnie o godzinie dwudziestej. I jeszcze taka ostatnia rzecz z kwestii informacyjnych. Zapraszam do sekcji komentarzy. Tam będzie mój komentarz z pytaniem, czy chcecie film o ogarnianiu mojej hodowli. No i tam wpiszcie tak lub nie. Więc co? To by było z mojej strony tyle. Dzięki za oglądanie i cześć. Do następnych odcinków. Pa, pa.